Słuchajcie, pokazuję i objaśniam, jak przylutować i co do czego przylutować. Także pierwsze e, wyjście z nadajnika F P V hmm, przylutowujemy, to jest tak, na, na, tak naprawdę wejście do video out, czyli stąd sygnał z O S D idzie do nadajnika i nadaje nam na gogle. Tu jest wyjście z kamerki i z kamerki idzie do video in, czyli musi z kamerki wejść. Tutaj się przerobi, doda O S D i wychodzi tym kabelkiem na nadajnik F P V. Tutaj mamy przewód Smart Audio. Smart Audio pójdzie nam do T X trzy, czyli T X Transmitter. Z radia możemy sterować przez O S D, na przykład przez Smart Audio ustawieniami mocy, e, F P V, mocy nadajnika czy częstotliwości kanałów, i dlatego T X Transmitter będzie transmitował sygnał do nadajnika F P V. Więc ja to przylutuję dokładnie pod T X trzy. Dużo pytań właśnie z tym jest, e, związanych, gdzie i co, jak przylutowywać. To właśnie w ten sposób sygnał Smart Audio do T X trzy, a przewód od, e, odbiornika, na przykład FlySky czy FreeSky pod S-Bus, jak jest zaznaczony, a jak nie jest, nie jest zaznaczony, e, to ja tutaj przylutuję FlySky pod R X sześć, czyli R X Receiver albo receiver, odbieracz sygnału. Z radia idzie do takiego nadajniczka, e, odbiorniczka FlySky tutaj w tym przypadku i to będzie szło do Flight Controllera. Więc teraz szukam, e, R X sześć.
Pamiętajmy, żeby grot dobrze był wyczyszczony, żeby lut nie był zimny, żeby dobrze załapał. Sprawdzamy, czy dobrze się trzyma. Dobrze się trzyma. Super. <clears throat> Teraz od FlySky odbiorniczka ground i pięć wolt. Tutaj mam, tu jak zauważycie, mam ground pięć wolt, czy po środku też, to już jest obojętne. Więc tutaj przylutuję. Tu mamy ground i tutaj mamy pięć wolt. Ground zawsze powinien być czarny. Kamerkę można zasilić z Flight Controllera, a można też zasilić ją z V T X-a i to jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby kamerka była z V T X-a zasilona, bo będzie od razu miała filtrowany sygnał, czyli będzie jak najmniej zakłóceń. A V T X, tutaj mam przewody od V T X-a, troszkę je przytnę, żeby je skrócić. Cyną je fachową nazwą zabielę i przylutuję tutaj. Jeśli nie mamy na Flight Controllerze znacznika, gdzie przylutować, to możemy nawet pod wejście, wyjście bateryjne, ale tutaj akurat w tym Flight Controllerze mam zaznaczone. Tutaj mamy ground i tutaj mamy zasilanie. Trzyma się znakomicie. Fajnie to wygląda. No i ostatni tutaj ten dwa kabelki, które mam, to jest zasilanie fly controllera, fly, fly controllera przez te pady. I tutaj mam battery plus Czyli czerwony i tak sobie puszczę. Ok. Battery minus pod czarny. Jest. I to tak właśnie ma wyglądać. Żadnej filozofii w tym nie ma. Fajnie jest to porobione. Później tylko poukładamy wszystkie kabelki tak jak się należy, żeby to miało ręce i nogi. No i tyle z tego wielkiego lutowania.